Jay, turn it up a little.
Hassan made this.
Witam w nowym filmie. Dzisiaj będę yy, sobie tak trenował i pokażę, jak trenuję. Yy, mam tu teraz taką sekcję. Yy, w sumie to jest trasa, ale ma parę takich fajnych linii, yy, parę transferów takich fajnych, więc no, pokażę wam, jak sobie jeszcze. Odstawię wszystko, żeby mi nie przeszkadzało. Więc to jest ogólnie ta trasa. Mam rower. Jest dosyć ciężka w sumie nawet. I ogólnie to jest trasa, że się zjeżdża o tutaj, gdzie jest rower. Tam dokładnie gdzie mam palec. I tu jest taki problem, że drzewo tutaj jest takie powalone. Trzeba dosyć mocno przyhamować. Więc trasa zaczyna się tutaj. No i tak sobie patrzę, że najlepsza linia to jest chyba na maksa się wcisnąć w lewo. Też trzeba uważać tutaj na te gałęzie, które wystają. Wcisnąć się lewo, na lewo. Trzymać się tutaj. Tutaj już ściąć. I nad tymi kamieniami przejechać. Jedyny problem jest taki, że te kamienie są bardzo luźne, dosyć wielkie. Na filmiku tego nie widać. Ale no, więc spróbuję po prostu przeskoczyć. Tutaj sobie trochę wyczyszczę. Dobra, więc spróbuję przeskoczyć. I kolejny jest problem taki, że tu jest mocny dosyć trawers. Więc trzeba uważać, wbije się pewnie gdzieś tutaj. No i taki mam plan, żeby stąd już wybić się i wylądować od tutaj. Jest to dosyć ciężkie, ponieważ tutaj ten grip jest taki dosyć słaby, bo jest trawers i jeszcze jest piach, więc no. Ale powinno wyjść. No i tu wylądować na tych kamieniach trzeba właśnie mięciutko na rękach i nogach zamortyzować to. Tak to wygląda z dołu.
Dobra, więc zwizualizowałem to już. Warto właśnie sobie przed przejazdem czegoś nowego zwizualizować to, jak się to robi. Yy, no i potem po prostu pojechać, bo raczej to już wam po prostu pomoże przełamać się do, do tej przeszkody.
Pam, pam. Pojadę sobie wolno. Potem co przejazd będę próbował szybciej.
Dobra, tak to wyszło. W miarę dobrze to wyszło. Więc teraz spróbuję po prostu jeszcze raz, ale szybciej.
Genialnie.
Dobra, tamta część ogarnięta. Teraz przechodzę do, do tej części. Czyli tu jest w miarę prosto, każdy tutaj by sobie poradził. Coś mi użarło w palec, trudno. No i teraz tutaj jest, zaczyna się ciężej i robić trochę. Bo można albo to zrobić pro, po prostu pre-hopa, yy, pre-hopa i wylądować już tam, albo po prostu to stłumić. Ja to raczej tłumię, żeby mieć większą kontrolę nad rowerem. Tutaj mamy y, dobre dosyć podparcie. Y, też fajna strefa treningowa, bo tu jest kamień dosyć duży. Y, taki no po prostu tutaj najechać nie warto jest. Y, no i trzeba po prostu ucelować w te miejsce, gdzie mam but i jest dosyć ciężko ucelować, ale to jest dobre właśnie pod trening. I tutaj to samo. Patrzcie, tutaj nawet but nie chodzi, yy, więc jest trochę ciężej, ale jakoś się da. No i plan mam taki, żeby wlecieć tutaj bez hamulca. No i tutaj odtąd się odbić i już przeskoczyć tam. Lądowanie jest dosyć, no to jest po prostu dziura, jest niewygodne, ale trudno. No i potem jak tutaj się to wyląduje, to mamy następną część. Yy, już prostą, nie będę raczej wam jej pokazywał. Jedyny problem tutaj w tym transferze jest to, że jest bardzo wąsko. No i jest po prostu ciężko ucelować w to, ale do ogarnięcia. Dobra. W miarę dobrze było.